Witam, tu Informatyka E C. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam trzy sposoby na zmniejszenie ryzyka zarażenia koronawirusem. jeden. Noś maseczkę wychodząc z domu. Zakrywając usta i nos zabezpieczycie się przed koronawirusem, który unosi się w powietrzu wraz z mikroskopijnymi drobinkami śliny osób zarażonych. Dodatkowo jeśli już zachorujecie, nosząc maseczkę, zmniejszycie szanse na zarażenie osób w pobliżu. dwa. Zachowaj bezpieczną odległość. W różnych źródłach można spotkać różne zalecane odległości. Chodzi po prostu o zachowanie tak dużej odległości, jak tylko się da. Im jesteście dalej, tym mniej cząstek koronawirusa do was dociera. trzy. Myjcie i dezynfekujcie ręce. Pozwoli wam to pozbyć się znacznej większości drobnoustrojów, które macie na dłoniach, którymi dotykacie różne przedmioty, a później produkty spożywcze, czy części ciała takie jak oczy, czy usta. Dziękuję za oglądanie. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę.